Jest z nami Martin Fitch, jeden z kandydatów do reprezentowania Polski na Eurowizji dwa tysiące siedemnaście. Cześć Marcin, dzięki za przyjęcie zaproszenia, że tak pojadę znanym youtuberem.
Cześć, dziękuję no, w twoich, w twoich skromnych progach.
<laughs> Cześć.
<laughs> Dziękuję.
No wielki powrót. Po siedmiu latach znowu starasz się o udział na Eurowizji, udział w Eurowizji. No i to jest temat, który często pewnie już zaczyna powracać. Skąd taka decyzja na powrót po tak wielu latach?
Decyzja po tak wielu latach no jest prosta. Po pierwsze, ja kocham konkurs Eurowizji. Od zawsze oglądam Eurowizję, więc jakby to naturalny wybór. Natomiast czuję, że czuję, że fajne są powroty. No, obserwujemy w innych krajach powroty artystów eurowizyjnych po jakimś czasie i, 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 i widzimy ich duże zmiany i, i jakby rozwój za każdym razem, kiedy to się dzieje. Ja teraz trochę po, ja teraz trochę um, pojeździłem po świecie, mieszkam w Londynie na co dzień um, i, i bardzo, bardzo dużo się uczę, e, bardzo się zmieniam e, i, i dlatego ten powrót.
No do tego stopnia, że zmieniasz pseudonim.
Tak jest, pseudonim Martin Fitch e, zmieniony już jakiś czas temu, e, natomiast zaczyna się powoli przyjmować i, i to mnie też bardzo cieszy.
Mm. Spodziewasz się wygranej? Już raz dostałeś kredyt zaufania od widzów. I tak z czystego serca, spodziewasz się wygranej, czy to jest jeszcze dla ciebie?
Ja powiem tak, ja w związku z tym, że ja jestem fanem konkursu, to ja na to patrzę trochę z innej strony, bo ja uważam, że powinien pojechać ktoś, kogo chcemy, żeby, żeby pojechał, czyli chcemy, żeby nas reprezentował na arenie międzynarodowej i też za tym optuję. No nie głosujcie na tą osobę, na, na taki utwór, który wam się podoba najbardziej i uważacie, że ta osoba będzie nas jak najlepiej reprezentować. Ja zrobię dokładnie to samo, zagłosuję na, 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 na najlepszy występ w sobotę. I, i, i tak jest, trzymam kciuki za każdego.
Mhm.
Nie uważam, że wchodzę w jakąkolwiek konkurencję, czy mam jakąkolwiek konkurencję. Nie, nie, nie biorę jakby tego tak strasznie serio. No to jakby, tak jak mówię, wspieram każdego, kto startuje, każdego, kto będzie wybrany i będę stał murem za każdym, kto pojedzie nas reprezentować do, do um, Kijowa.
Mhm. Kijowa. Słuchałeś już swoich yy, propozycji swoich konkurentów?
Powiem szczerze, nie. <laughs> Powiem szczerze, nie słyszałem wszystkich.
Natomiast słyszałem, słyszałem Kasię Moś-Lambery, słyszałem Agatę Nizińską.
Mhm.
Są to propozycje na bardzo wysokim poziomie e, i trzymam mocno kciuki za dziewczyny.
No i ty jesteś w tym gronie też faworytów razem z, z, z właśnie z Agatą, Kasią czy Lanberry. E, zanim o konkursie, zanim o reakcji fanów, o czym jest Fight for Us, twoja propozycja? Co chciałeś przekazać tym utworem?
Fight for Us to jest pasjonująca opowieść o, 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 o człowieku, <laughs> o każdym z nas tak naprawdę. Żeby nikt w życiu nigdy się nie poddawał, żeby szedł po swoje, dążył, dążył do spełnienia swoich marzeń. I myślę, że, że, że o tym jest właśnie Fight for Us, żeby każdy walczył o siebie. Żeby każdy walczył o siebie, a zarazem każdy walczył o, o lepsze jutro dla nas wszystkich, bo wiadomo, w dzisiejszych czasach, dwudziesty pierwszy wiek, mamy otwarte granice, jesteśmy, w sumie jesteśmy obywatelami świata. Ja się cieszę, że, że, że ja mogę pojeździć po całym świecie bez żadnych problemów. Moi rodzice nie mieli na przykład takiej, takiej okazji, mogli zwiedzić tylko w dawnych czasach Bułgarię czy, czy, czy Rosję. No ja w dzisiejszych czasach bez problemu mogę z dnia na dzień się obudzić i powiedzieć, o, jadę do Stanów czy, czy do Kanady. Jak zresztą ostatnio <laughs> zrobiłem. Obudziłem się i powiedziałem, muszę coś zrobić, muszę gdzieś jechać. I wyjechałem właśnie do Stanów i do Kanady na, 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 na małe zwiedzanie i, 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 i mały odpoczynek.
Mhm.
I takie podróże, to że, to, że jesteśmy w tym świecie, to buduje człowieka, to zmienia człowieka, obserwacje i bardzo wiele się nauczyłem właśnie z obserwacji ludzi, z, ze słuchania ich języków, poznawania ich kultury. I, i, i to wszystko jakby chciałbym przekazać też w moim utworze Fight for Us, że nie powinniśmy się nigdy w życiu poddawać.
I walczyć o siebie samych.
I walczyć o siebie samych też przede wszystkim i, i nie bać się zmian w sobie i, i jakby dążyć do, do tego, żeby każdy, każdego dnia być lepszym i, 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 i dążyć do jakiejś tam perfekcji, powiedzmy. Natomiast wiadomo, że nikt nie jest perfekcyjny. Natomiast myślę, że samo dążenie i sama ta droga jest ważniejsza niż rezultat, jaki osiągamy.
No chodzi o to, żeby łapać, gonić króliczka, nie żeby go złapać, nie?
Dokładnie.
Mówię się o Stanach, mówię się o Kanadzie, natomiast Londyn jest takim miejscem twojego, twoi, twoim docelowym już, gdzie mieszkasz i gdzie tworzysz. I tam też stworzyłeś kawałek Fight for Us z, z Seanem Kennedy.
Z Seanem, tak jest, z Seanem.
Jak zaczęła się ta współpraca, jak przebiegła, kiedy zaczęliście pisać ten utwór?
Z Seanem pracujemy ze sobą w ogóle już od, od trzech lat. Właśnie kończymy całą płytę, która premierę będzie miała w maju tego roku.
To idealnie na Eurowizję.
No, może. Premierę będzie miała w maju tego roku. No i właśnie z Seanem pracujemy już od, od jakiegoś czasu nad, nad utworami. Powstał też mniej więcej w, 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 w zeszłym roku powstał utwór Fight for Us. No i stwierdziłem, że to będzie ten utwór, z którym chciałbym się zaprezentować na arenie międzynarodowej. To będzie ten utwór z odpowiednią historią w tym utworze, z przekazem, który, który chciałbym wszystkim, wszystkim powiedzieć, wszystkich zachęcić do tego, żeby właśnie ludzie dążyli do swoich celów i, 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 i nie poddawali się nigdy.
Mhm. A to było tak, że usiadłeś tego na przykład marcowego popołudnia, powiedziałeś, dobra, chcę wrócić, chcę napisać piosenkę, czy to już wynikło, wyniknęło podczas tworzenia?
Nie, zaczę- zaczęliśmy tworzyć ten utwór, zaczęliśmy pisać ten utwór. E, później utwór e, leżał sobie, wszyscy to nazywają w szufladzie, natomiast on sobie leżał i, i czekał gdzieś tam w czeluściach e, e, mojego komputera i mojego umysłu.
W szufladzie.
I w, mniej więcej w październiku wróciłem do tego utworu i narodził się mały pomysł, natomiast jeszcze jakby nie było, nie było to pewne, że, że, że się zgłoszę.
Mhm.
Natomiast narodził się mały pomysł, dlatego że co roku, jak się zbliża okres eurowizyjny, to dostaję mnóstwo wiadomości od, od, od fanów Eurowizji z całego świata i wszyscy zachęcają mnie, kiedy wrócisz, przyjdź, wróć, zrób znowu coś, tęsknimy, e, e, chcemy coś nowego. I postanowiłem, no dobra, może to jest ten czas.
Mhm. No po siedmiu latach. Y, oczekiwania ogromne i oczekiwanie na premierę też było spore wśród fanów. No i czternastego lutego, walentynki, no do ostatniej chwili, do ostatniego dnia, y, w sumie tej daty, którą wyznaczyłeś, kazałeś czekać właśnie.
<laughs> Mieliśmy mały, tak, mieliśmy,
No i burza w komentarzach. Jedni chwalą, drudzy krytykują. Jakie były twoje te pierwsze komentarze, które uzyskałeś od, od, od fanów?
to znaczy mieliśmy mały problem techniczny, bo <laughs> serwery nam padły na stronie, na której miał się oryginalnie pojawić utwór.
Mhm.
No i trzeba było to szybko ratować. I czekaliśmy do ostatniej chwili, czy te serwery jednak ruszą. Został nawet zakupiony nowy serwer, który też nie działał. W ogóle szaleństwo.
A to dlaczego wcześniej na YouTubie nie dałeś tego, a później na stronę?
Nie wiem, taki mieliśmy pomysł, żeby to jednak wszystko szło pod szyldem Martin Fitch od razu, od samego początku i żeby to było na stronie.
Mhm.
Natomiast to nie wyszło. Dzisiaj też technicy pół dnia już spędzają na tej stronie, co się dzieje, dlaczego nie można tego wrzucić. Jakiś mały psikus. No i wrzuciliśmy na, na, na YouTube. Ja jeszcze byłem w pociągu w, w tym czasie, cały czas na telefonie, kiedy, co i jak.
Mhm.
No ale udało się. W końcu utwór pojawił się na YouTubie. I, i, i chyba całkiem nieźle sobie radzi, jeśli chodzi o wyświetlenia.
Mhm. No tak, no bo długo oczekiwali fani i rzeczywiście spodobał się, ale no poruszę ten gorący temat, którego wiem, że nie chcesz poruszać, ale postaramy się.
<laughs> Znaczy, nie, ja się nie boję tego tematu, żeby go poruszać.
Mhm.
Ja bardzo, bardzo chętnie go poruszam.
No użyję tego nieszczęsnego słowa plagiat. Shawn Mendes. Krótki komentarz od autorski. <laughs>
<laughs> No właśnie, plagiat to jest takie słowo, które, które jest nadużywane.
I które, powiem szczerze, mnie jako nie artyście, bo artysta jest jakby gotowy na, na, na wszelką krytykę. Natomiast mnie osobiście, jako, jako zwykłego człowieka, przeciętnego zwykłego człowieka, jest mi przykro, <laughs> bo nazywanie czegoś plagiatem oznacza, że jest to nazywanie czegoś złodziejstwem. Utwór e, Fight for Us został napisany przez nas z Shawnem i nie było w tym żadnej inspiracji.
Mhm.
E, pisaliśmy ten utwór razem bez próby podrabiania, plagiatowania czegokolwiek. Mm, natomiast o, oczywiście słyszę jakieś tam podobieństwo w, w tym utworze. Prawdopodobnie jest to tylko dlatego, że została wykorzystana gitara i generalny taki vibe, jak to się <laughs> mówi, jest, jest podobny w tym utworze, że, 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 emocjon- że jakby rytmicznie, rytmicznie, emocjonalnie to narasta.
Że narasta to wszystko. Mhm.
Natomiast ani melodia, ani tekstowo, ani w jakikolwiek sposób nie jest to, nie jest to, nie jest to połączone, ani nie jest to bliskie.
Mhm.
Więc nie wiem, no, rozumiem, szanuję, jeżeli ktoś słyszy w tym utwór Shawna Mendesa, powiem tak, jest to dla mnie duży, duża pochwała, bo przecież Shawn Mendes jest, jest ogromnym, topowym artystą światowym.
No topowym artystą.
Jest mi tylko jako człowiekowi przykro, że ktoś mnie nazywa złodziejem.
Mhm. Ale będzie ta sprawa jakoś miała swój tok na przykład w sądzie, jak ktoś cię... Y, albo może ty będziesz pozywał właśnie za te negatywne komentarze i oskarżanie.
Znaczy ja nie, <laughs> tak jak mówię, jako artysta jestem gotowy na to, że, że będą te komentarze negatywne i wszystko fajnie.
Mhm.
Natomiast gdzieś tam po co miałbym dłużej jakby w tych negatywnych emocjach siedzieć i jakieś sprawy przeciwko komuś, to, to też jest bez sensu, bo z natury jestem dość pozytywnym człowiekiem i, i, i zawsze widzę, staram się widzieć białe, a nie czarne w tym wszystkim.
Mhm.
Więc niech wszyscy komentują, no, no co ja mogę zrobić, na to nie mam wpływu.
Mhm. To ucinamy temat plagiatu.
Dobrze, że komentują, natomiast y, absolutnie nie jest to plagiat i, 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 i jeżeli utwór jest podobny i jeżeli ludzie słyszą podobieństwo, to niech nazywają to podobieństwem, natomiast nie plagiatem, bo nie jest to plagiat.
I niech tak zostanie. <laughs> Mhm. Mhm. Ale jest sobota, jest koncert eliminacyjny.
No tak.
Jak przygotowania? Chórki, nie chórki, zespół, jak będzie wyglądała prezentacja?
Niczego, niczego nie będę zdradzać. Yy, niczego nie będę zdradzać, bo to nie byłaby niespodzianka. Już zrobiłem jedną niespodziankę ze startem, więc kolejna niespodzianka w sobotę.
Ale wszystko jest przygotowane, schemat występu masz, pomysł na to jest.
Tak jest.
Będą jabłka?
Nie rozumiem pytania.
Mhm. No i jabłka to jest motyw twojego występu z dwa tysiące dziesiątego roku i fani rzeczywiście cały czas powracają do tego występu. Nie dość, że było przedstawione super folkowe klimaty charakterystyczne w Polsce, to jeszcze właśnie motyw jabłek był dość i do dzisiaj jest jakby symbolem tego występu. Masz tylko, że to jest to...
No to był rok dwa tysiące dziesiąty, to było siedem lat temu, że tak powiem, trochę wody upłynęło i trochę czasu minęło.
Mhm.
Ja już nie wiem, ile milionów razy powtarzałem w różnych wywiadach, że to, co się wydarzyło w dwa tysiące dziesiątym roku, to, to, To jakby były dawne czasy. Na dany moment to było wszystko, co mogliśmy, mogliśmy zrobić. E, Jakby nie, nie jestem dumny z tego występu, nie podobał mi się ten występ, jego prezentacja, natomiast utwór, utworu nadal będę bronił, uważam, że jest to dobry utwór, natomiast jego prezentacja faktycznie może zepsuła odbiór tego utworu. E, wykorzystanie symbolu jabłek, czy żegnania się, czy innych, to nie był mój pomysł. E, to był inny pomysł. Jakby ja też w, daw- w danym czasie byłem dość mocno zestresowany i, i, i czas mnie gonił i, i zajmowałem się raczej bardziej sobą, żeby być gotowym na to. Od prezentacji był, była odpowiedzialna inna osoba. No, no nie zagrało i, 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 i wszystko w porządku. Natomiast jakby jest dwa tysiące siedemnasty i e, <laughs> no minęło siedem lat.
Nowy rok, nowy ty po prostu.
Jakby nawet nie, nowe siedem lat, nowy ja.
Mhm.
Wiesz, to jest tak, że ja każdego dnia budząc się staram się być lepszy i staram się czegoś nauczyć więcej. I te wszystkie podróże po świecie, one mnie uczą bardzo wiele. I, i, i każdy dzień jest dla mnie nową inspiracją. I, i z tego korzystam i, i, i tak jest. No, wyjechałem do Londynu też po to, żeby uczyć się od najlepszych i pracować z najlepszymi. E, więc jakby powrót do dwa tysiące dziesiątego jest, jest powrotem do, do, do historii.
Mhm.
Natomiast, e, tak jak mówię, to nie buduje, natomiast jest znowu jakby odgrzebywaniem, odgrzewaniem starego kotleta, no.
Odgrzebywaniem. Ale fani Eurowizji lubią odgrzewać, więc też nie bez przypadku i nie bez powodu pytam. Ostatnie pytanie dotyczące dwa tysiące dziesiątego. Dużo mówiłaś o twoich znajomościach, które nawiązałeś wtedy z Gretą Garrett, tak, z Teą Garrett z, z Malty.
Teja Garrett. Malta.
Macie nadal ze sobą kontakt? Może niekoniecznie tylko z Maltanką, ale w ogóle z uczestnikami.
Mam, z Teją Garrett akurat nie mam kontaktu, bo um, znaczy miałem kontakt na samym początku, jak się przeprowadziłem do Londynu, natomiast um, nie chcę źle mówić o koleżance, ale
Kontakt ci urwał po prostu.
kontakt się urwał.
Mhm.
Um, e, tak, no mam cały czas kontakt. No, z Aleksem Rybakiem co jakiś czas się widzimy, czy to w Polsce, czy, czy, czy w Londynie, jak ostatnio był, to też się widzieliśmy przez chwilę. E, Sofia Nicheradze z Gruzji, z mojego roku, e, czy chociażby Jamala, z którą e, nawet wczoraj wymieniłem kilka wiadomości.
Komentowała twój utwór? Słuchała już go?
E, Przesłałem jej, jeszcze widziałem, że nie odczytała tej, tej, tej jednej wiadomości, tej ostatniej, którą przesłałem, bo rozmawialiśmy w, wcześniej, natomiast jeszcze jakby utworu nie, nie, nie zdążyła przesłuchać, bo widziałem, że jeszcze nie było od, od, odptaszkowane, że tak, tak, odczytanego, e, więc też czekam na, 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 na opinię od, od Jamali.
Mhm. Odczytanego. Mhm.
Natomiast jest jeszcze parę innych artystów. Krystyna Pelakowa ze Słowacji, czy chociażby Harel Skat, to, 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 to też, ale to dwa lata temu już się nie, to dwa lata to już minęło i się nie odzywaliśmy.
Mhm.
Natomiast jest jeszcze paru innych, natomiast ciężko mi teraz mówić z kim, bo to, to wiadomo, że ciężko mi wszystkich teraz wymienić, z kim, z kim mam kontakt nadal.
No to jest dużo, wiadomo. Mhm. Jasne. Życzę Ci, żeby w tym roku się nawiązało też wiele komentarzy.
Ale Eurowizja zdecydowanie łączy ludzi i, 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 i łączy również artystów.
Do tego Ci życzę, żeby w tym roku też się wiele znajomości nawiązało. Czego Ci życzyć na, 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 na ten najbliższy czas?
Na ten najbliższy czas no na pewno, na pewno siły, <laughs> na pewno siły i dalszej chęci bycia lepszym.
Do tego Ci życzę. Wielkie dzięki za rozmowę.
Dziękuję.
A Was zachęcam na, do głosowania na Martina Fitcha w sobotnich eliminacjach na Eurowizję.